Kasia, czy ty jesteś teraz zakochana?
E, nie. <laughs> Nie, ale e, jest kilka osób wokół mnie, które gdzieś tam są blisko. No i zobaczymy. Jak na razie tylko, tylko tyle.
Poczekaj, poczekaj, kilka osób, czyli zakładam, że mężczyzn, którzy są blisko, czyli tacy potencjalni przyszli kandydaci na ukochanego, tak?
Coś takiego. Ja po tym, jak zakończyłam swój poprzedni związek, no to mam kilku adoratorów, może to tak ujmę, i na pewno teraz będę bardziej ostrożnie to do, do podchodziła do wejścia jakby w nową relację. Chcę poznać e, mężczyzn i dopiero zadecydować, z którym kontynuować spotykanie się, z którym może się związać w przyszłości. Także na razie poznaję, porównuję i tak.
Okej, okej. No tak, zawsze można też sobie zrobić taką, wiecie, metodę plusów i minusów na przykład. Polecam, jak nie wiemy, na kogo się zdecydować. W każdym razie e, masz, re, e, masz relację ze swoim byłym chłopakiem?
E, nasza relacja opiera się na wymia- wymianie, nad opieką naprzemienną naszym wspólnym psem, więc na ten moment tak to wygląda. Wydaje mi się, że za jakiś czas, gdy nasze emocje i uczucia totalnie wygasną, może jest możliwa przyjaźń albo em, koleżeństwo między nami.